Witam na kanale Adwokat Ruchu Drogowego. Dzisiaj powiemy sobie na temat przekroczenia liczby punktów karnych. To, co niestety czasami boli kierowców. Co się dzieje, kiedy przekroczymy te punkty karne? No, nie tracimy prawo jazdy od razu, natomiast zostajemy w drodze decyzji administracyjnej wysłani na tak zwany egzamin kontrolny. No, czyli generalnie musimy udać się do Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego, potocznie nazwanego W O R D, no i tam musimy odbębnić egzamin kontrolny. No i teraz sobie wyobraźcie takiego pana w wieku pięćdziesięciu lat, kierowca od czterdziestu lat, o, nie może być od czterdziestu, od trzydziestu, powiedzmy od trzydziestu, czyli prawo jazdy ma trzydzieści lat, no i pech chciał, ma te punkty karne przekroczone. Taki przychodzi delikwent do W O R D-u. Jak go tam traktują? Jako potencjalnego delikwenta do ukarania. Czyli do tego, żeby popamiętał sobie raz na zawsze to, żeby nie przekraczać liczby punktów karnych. Dostaje egzaminatora, który nie traktuje go jak szeregowego kursanta, a raczej jako recydywistę, wobec którego no, trzeba zastosować najgorszy z możliwych wymiarów kary, czyli nie zaliczyć mu egzaminu yy, powtórnego, kontrolnego. Co w takiej sytuacji zrobić, żeby do tego nie dopuścić? Jeżeli masz sytuację, kiedy liczba punktów karnych wynosi na przykład osiemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa i wiesz od policjanta w miejscu zdarzenia, że chce nałożyć na ciebie kolejne na przykład osiem punktów karnych i wiesz, że przekroczysz po tym wykroczeniem liczbę punktów karnych, sugeruję automatycznie odmówić przyjęcia mandatu karnego. Yy, Czasami to może być dziwne, no bo wykroczenie może być oczywiste, dotyczące przekroczenia prędkości albo naruszenia dyspozycji znaku i sygnału drogowego, ale niekoniecznie. Nadzieja umiera ostatnia. Ja czasami sam zdziwiłem się w wielu sprawach karnych, takich wykroczeniowych, które prowadziłem do klientów, jak można zakręcić stanem faktycznym przed sądem i jak można uniknąć uznania osoby obwinionej za, win-, za winną. Także zawsze sugeruję odmówić przyjęcia mandatu karnego. Co można zrobić dalej w takich sytuacjach? Przede wszystkim warto się skontaktować z jakimś pełnomocnikiem, radcą prawnym, adwokatem, który powie Wam mniej więcej, biorąc pod uwagę warunki panujące na drodze, istniejącą organizację ruchu drogowego, istniejące znaki, sygnały drogowe, urządzenia bezpieczeństwa ruchu drogowego, w jaki sposób można byłoby tutaj wybronić się w takiej sprawie. Co więcej, Warto również skorzystać z ewentualnych informacji pozyskanych od chociażby świadków, którzy obserwowali miejsce zatrzymania, chwilę zatrzymania, powód zatrzymania. Ja zawsze w takich sprawach weryfikuję zatwierdzoną organizację ruchu drogowego, czyli czy znaki drogowe były umieszczone legalnie, czy na podstawie zatwierdzonego projektu były prawidłowo wprowadzone. Albo na przykład w przypadku sygnalizacji świetlnej, kiedy ktoś na czerwonym świetle przejedzie, prawda? Czy program sygnalizacji świetlnej działał prawidłowo, albo czy był opracowany zgodnie z przepisami rozporządzenia, czy była właściwa długość sygnału żółtego, albo na przykład czy poszczególne fazy ruchu odbywały się prawidłowo w sygnalizacji. Czasami jest tak, już się z tym nieraz spotkałem, że sygnalizacja świetlna funkcjonowała nieprawidłowo, przez co na przykład był tak krótki czas sygnału yy, zielonego, że niestety <clears throat> kierowca zanim ruszył, to już się zapalało z powrotem żółte-czerwone, prawda? A tam już stoi policja i czeka. Także to nie jest wszystko, yy, słuchajcie, jednoznaczne. Warto zawsze yy, sięgnąć głębiej, a czasami udaje się naprawdę yy, uniknąć bycia osobą uznaną za osobę, która popełniła wykroczenie. Co nam ratuje prawo jazdy w tym momencie. Też czasami, jeżeli chodzi o fotoradary, tutaj zwracam uwagę, mamy tak zwane fotoradary stacjonarne, czyli nazywane masztami, ale też mamy tak zwane fotoradary ręczne, czyli tak zwane potencjalne suszarki, na podstawie których policja nas gdzieś tam mierzy. Są różne typy takich urządzeń, ale każdy z tych urządzeń ma pewien zakres tolerancji. I to są zakresy różne. Tylko prawnik, który zajmuje się tym na co dzień, będzie Wam w stanie powiedzieć, jakie to są zakresy tolerancji w, zakresie, w, w kontekście konkretnego urządzenia. Z reguły to jest na przykład minus plus dwa kilometry na godzinę, czy tam plus minus jeden kilometr na godzinę, czasami zero i pół kilometra na godzinę, więc zależy to od urządzenia, jego czułości, też momentu, kiedy był pomiar prędkości. Czasami na przykład w nocy panują zupełnie inne warunki i można uzyskać o wiele lepsze efekty w takiej sprawie sądowej. Ja niejednokrotnie byłem przy świadkiem sytuacji, kiedy byłem obrońcą takich osób obwinionych. Sprawa trafiła do sądu i na przykład sąd zmniejszał wymiar kary, w tym sensie na przykład, że policja uznała, że ktoś przekroczył prędkość o, teraz z głowy mówię, pięćdziesiąt kilometrów na godzinę czy czterdzieści kilometrów na godzinę, za co na przykład jest sześć punktów karnych. A jak przekroczył trzydzieści, to są już cztery punkty karne. No i udało się zbijać te parę kilometrów, dzięki czemu delikwent Finalnie miał dwadzieścia trzy punkty karne, tak? Dzięki czemu prawo jazdy nie tracił. Dlaczego też w sytuacji, kiedy wiemy, że możemy prawo jazdy stracić, warto mandatu nie przyjmować? Z jednej prostej przyczyny. Kiedy mandatu nie przyjmiemy, mamy zawieszone te punkty karne, które proponuje policja. Mówiąc inaczej, do czasu zakończenia sprawy w sądzie te punkty karne są zawieszone. One widnieją pod naszym numerem prawa jazdy, są zawieszone do czasu zakończenia sprawy sądowej. Więc w najgorszym wypadku, nawet jeżeli tę sprawę gdzieś tam kiedyś przegrasz, to przynajmniej przez jakiś czas możesz pojazdem się poruszać i cały czas jeździć, no bo mandatu nie przyjąłeś. Także warto również o tym pamiętać. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam na stronę internetową w w w kropka doktor hasiewicz kropka p l. Subskrybujcie kanał Adwokat Ruchu Drogowego. Pozdrawiam, do zobaczenia.